Witajcie. Oto mamy dla Was najnowszy kit, jeden z dwóch, a nazywa się on Junk Journal i w tym kicie znajdziecie wszystko, co potrzebne, żeby zrobić swój zestaw. Tutaj mamy różne dodatki, jak widzicie, jest ich bardzo dużo. Tam są takie i karteczki z cienkiego papieru, i są dwie serwetki, jest taka wycinanka. Tutaj macie też elementy takie na kalce drukowane, są elementy papierowe, są oczywiście nasze pieczęcie lakowe i są dwa różne rodzaje i kolory ćwieków. Coś, co na pewno bardzo się Wam też przyda do tworzenia swoich albumów i wkładek. Będą dwie różne taśmy washi, całe rolki. No i nasz junk journalowy zestaw papierów w rozmiarze TN. Jest 12 wzorów, każdy jest po dwie sztuki. Jak widzicie, są bardzo przeróżne tutaj papiery i takie proste, i takie bardziej vintage'owe, i romantyczne, i dziecięce. Na pewno znajdziecie coś dla siebie. Na okładce oczywiście elementy do wycięcia. I też nowość, notes żurnalowy, już z zadrukowanymi papierami, znaczy stronami. I też macie właśnie takie różne, bo i są bardziej papierowe, i troszkę takie vintage'owe, i neutralne, trochę takie właśnie mix mediowe. No każdy tutaj na pewno w tym notesie znajdzie coś dla siebie. Dwa zestawy naklejek przeźroczystych, jedne takie grunge'owe numerki i drugie takie bazgroły ołówkowe. Do tego naklejki będą również dwa zestawy naklejek kolorowych. Jedne takie Secret Garden, czyli troszkę właśnie różnych takich zwierzątek i drugi taki papierowy, różne elementy papierowe. Dwa zestawy do wycinania w rozmiarze 15 na 20. Jeden to są tagi i różne takie etykietki, a drugi to są takie efemery do powycinania. Papiery tutaj dwustronne, parę rzeczy można wyciąć. Będą również dwa zestawy stempli. Będą z chlapaniami, z takimi borderkami i drugi zestaw, no to są takie właśnie różne pisma. Będzie taka większa koperta w kolorze ecru z kartką, z bazą kartki. No i coś bardzo fajnego, takie duże, większe troszeczkę arkusze. To jest akurat foliowy z napisami, a tutaj są na kalce różne numery. Takie grunge'owe, trochę jak te naklejki.
Wszystkie te elementy będą spakowane w taką fajną kopertę, która też się Wam przyda do przechowywania na pewno. No i jak widzicie, jest tego sporo i można tutaj stworzyć naprawdę, będzie fajne, fajne rzeczy, czy w tym notesie, który dostaniecie od nas, czy też stworzenie własnego albumu i na przykład zamocowanie go za pomocą ćwieków. Także zapraszamy do sklepu.